Cześć! Dzisiaj 3 czerwca, piątek. Kosimy łąki. Dużo tego nie ma, ale zawsze coś tam powiedzmy zbierzemy. Łąki, jeśli chodzi w naszym gospodarstwie, jakby to powiedzieć, może kiedyś były przesiewane, ale to chyba wątpię. Krowy były zawsze wypasywane też, później to zostało zbierane w bele. I ogólnie jest tak, że te łąki, co trawa po prostu urośnie, to się zbiera. Nieraz bywały lata mokrzejsze, no to te łąki w większej części były zalane, ciężko było ze zbiorem trawy, w ogóle żeby skosić. No teraz przyszły takie trochę lata suchsze i powiedzmy, że na tych łąkach, no można powiedzieć, dość przyjemnie się to kosi. Trawa w niektórych miejscach wysoka metr, w niektórych miejscach pół metra, w niektórych 30 centymetrów, powiedzmy gdzieś tak średnio. Wiosną tutaj łąka została opryskana herbicydem na chwasty i powiem wam, że no podziałało. Większość chwastów tak naprawdę zginęła. Trawa miała możliwość rośnięcia i widać, że faktycznie ta trawa odżyła, że jednak miała możliwość rośnięcia swobodnie. Zaraz wam pokażę, jak to tutaj wygląda. Wejdę od drugiej strony. Na pokosie jest tutaj tak, że ta trawa, jak tak jest grubo, no to gdzieś leży fajnie, super. Kubota i tutaj kosiarka sama szła akurat. Pokażę wam tutaj, jak to wygląda. Można by powiedzieć, że zróżnicowane gatunki trawy, co rośnie, to rośnie. Jeśli chodzi o chwasty, tak naprawdę no nie ma. W tamtym miejscu były pokrzywy i tak naprawdę powiem wam szczerze, trawa się zrobiła taka gęsta. Naprawdę szok. Wow, jak to widziałem, to super to wyglądało. Więc no, podziałało, tak? Podziałało, więc warto odchwaszczać łąki i gdzieś tam te chwasty się pojawiają. Koło domu też mamy łąkę, to też zostało to zrobione, to też ładnie podziałało. Widać, że faktycznie wycelowaliśmy tak, że pogoda była, na chwasty się opryskało i po paru dniach w sumie coś tam było widać, że się żółci, a już po 2-3 tygodniach było widać, że te chwasty faktycznie giną. No i tak to wygląda. Jeszcze jedna łąka mi została do skoszenia i tak na dzisiaj powiedzmy tyle z takich prac polowych. Jeszcze dzisiaj zostanie mi do opryskania pole, gdzie zasiane jest sorgo, dokończyć herbicydem, żeby już był spokój. No i po prostu dalej zobaczymy, co będzie. A na dzisiaj tak wygląda koszenie łąk i pewnie jutro chyba tak, jutro będziemy przetrząsać te łąki, żeby ładnie to przesuszyło się. Pogoda jest na tyle sprzyjająca teraz, że ma być ciepło, więc z jednej strony na podsuszenie trawy to super, znów niedobrze, jeśli chodzi o pola, no bo wiadomo, temperatura wyższa przy niższych opadach deszczu jest mało sprzyjające to. Ale zobaczymy, jak to będzie dalej. To tyle na dzisiaj. Pozdrawiam Was. Cześć.